Zadanie trzydzieste trzecie. Dany jest punkt A o współrzędnych minus osiemnaście, dziesięć. Prosta o równaniu y równa się trzy x jest symetralną odcinka A B. Wyznacz współrzędne punktu B. Wiemy, że prosta y równa się trzy x jest prostopadła do odcinka A B, skoro ma być jego symetralną. Wyznaczymy sobie teraz równanie prostej, na której znajduje się punkt A i jest ona prostopadła do prostej o równaniu y równa się trzy x. Jeżeli proste te dwie mają być do siebie prostopadłe, to znaczy, że ich współczynniki kierunkowe ma, muszą być przeciwne i odwrotne. Stąd współczynnik kierunkowy tej prostej wynosi minus jedna trzecia. I wstawiamy do równania ogólnego prostej, czyli mamy y równa się minus jedna trzecia x plus b. Teraz wykorzystamy to, że do tej prostej należy punkt A o współrzędnych minus osiemnaście, dziesięć, czyli za y wstawimy dziesiątkę, a za x minus osiemnaście. Otrzymujemy dziesięć równa się minus jedna trzecia razy minus osiemnaście plus b. Wykonujemy mnożenie, stąd dziesięć równa się sześć plus b. Przerzucamy szóstkę na drugą stronę równania, stąd b równa się cztery. No i otrzymaliśmy w ten sposób równanie prostej, na której znajduje się punkt A, czyli y równa się minus jedna trzecia x plus cztery. Teraz układamy sobie układ równań z tych dwóch prostych, które mieliśmy, czyli y równa się minus jedna trzecia x plus cztery i y równa się trzy x. Punkt ich przecięcia to będzie dokładnie środek odcinka A B. Do rozwiązania tego układu równań wykorzystamy metodę podstawiania, czyli widzimy, że y równa się trzy x, do pierwszego równania za y wstawiamy trzy x. Otrzymujemy trzy x równa się minus jedna trzecia x plus cztery. Mnożymy obie strony równania przez trzy, stąd dziewięć x równa się minus x plus dwanaście. Drugie równanie cały czas będziemy przepisywać. Przerzucamy minus x na lewą stronę, otrzymujemy dziesięć x równa się dwanaście. Gubimy dziesiątkę, dzieląc obie strony równania przez dziesięć, stąd x równa się dwanaście dziesiątych, y równa się trzy x wciąż przepisujemy. Skracamy ułamek, czyli x równa się sześć piątych, y równa się trzy x. No i teraz w tym ruchu do drugiego równania zamiast x wstawimy nasze sześć piątych. Otrzymujemy x równa się sześć piątych, a y równa się trzy razy sześć piątych. Stąd x równa się sześć piątych, a y równa się osiemnaście piątych. Wyciągamy całe, czyli x to jeden i jedna piąta, a y to trzy i trzy piąte. No i otrzymaliśmy w ten sposób współrzędne środka odcinka A B. Teraz skorzystamy ze wzoru na współrzędne właśnie środka odcinka o końcach w punktach A i B, o współrzędnych x jeden, y jeden, a punkt B x dwa, y dwa. I teraz tak, mamy punkt A o współrzędnych minus osiemnaście, dziesięć i punkt B, który chcemy znaleźć o współrzędnych x dwa, y dwa. Wstawiając do pierwszego wzoru mamy minus osiemnaście plus x dwa przez dwa równa się sześć piątych.
Wykonujemy mnożenie na skos, czyli mamy minus osiemnaście plus x dwa razy pięć równa się dwa razy sześć. Wykonujemy mnożenie przez nawias, czyli minus osiemnaście razy pięć to minus dziewięćdziesiąt, x dwa razy pięć to pięć x dwa równa się dwa razy sześć to dwanaście. Przerzucamy minus dziewięć, minus dziewięćdziesiąt na prawą stronę równania, stąd pięć x dwa równa się sto dwa. Gubimy piątkę, dzieląc obie strony równania przez pięć, stąd x dwa równa się dwadzieścia i dwie piąte. Dokładnie to samo wykonujemy, obliczając yy, drugą współrzędną punktu B, czyli wrzucamy za y jeden dziesiątkę, y dwa zostaje, przez dwa to osiemnaście piątych. I znowu mnożymy na skos, czyli dziesięć plus y dwa razy pięć równa się dwa razy osiemnaście. Wykonujemy mnożenie przez nawias, otrzymujemy dziesięć razy pięć to pięćdziesiąt, pięć razy y dwa to pięć y dwa, równa się dwa razy osiemnaście to trzydzieści sześć. Przerzucamy pięćdziesiąt na prawą stronę równania, otrzymujemy pięć y dwa równa się minus czternaście, no i gubimy piątkę, dzieląc obie strony równania przez pięć, stąd y dwa równa się minus dwa i cztery piąte. No i w ten sposób otrzymaliśmy współrzędną punktu B. Pierwsza współrzędna to dwadzieścia i dwie piąte, a druga minus dwa i cztery piąte.